Elżbieta Zawadzka, witam Państwa. Dzisiejszym spotkaniem rozpoczynamy nowy cykl programów, w którym znajdzie się kilka słów o dobrej muzyce, książce, a także o filmie. I dzisiaj o muzyce właśnie opowie wokalistka zespołu Feel Out Iwona Nowa. Witam Cię.
Dzień dobry, witam.
Jak, jakiej muzyki słuchasz najczęściej?
W kolekcji moich rodzimych płyt znajduje się różnorodna muzyka, począwszy od jazzu, poprzez funky, do muzyki klubowej, skończywszy na muzyce elektronicznej. Właściwie wszystko, co jest interesujące, to zbieram, to mam w domu.
Mhm. Masz jakąś propozycję nowej płyty, nowo przez Ciebie odkrytej albo niedawno powróciłaś do czegoś?
<clears throat> Właściwie w tej chwili, w związku z tym, że zajmuję się muzycznie tym, czym się zajmuję i muzyką taką, jaką się zajmuję, czyli muzyką, która ma korzenie gdzieś jazzu, samby, latynowskich rytmów, proponuję wysłuchać płytę Eve Mendes i, i można tam odnaleźć właśnie ciekawe brzmienia.
Czy jest szansa na to, że na, na najbliższym koncercie zaśpiewasz coś z tej, z tej płyty?
Mam nadzieję, że się zmobilizujemy i że będzie taka możliwość posłuchania właśnie tego na żywo.
Tym z Państwa, którzy chcieliby posłuchać, radzimy wybrać się w piątek, czyli jutro o godzinie dwudziestej pierwszej do Radiowej na koncert Nowej z zespołem. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia.